W chwili, gdy nagrywam te słowa, to w Ukrainie, zaraz za naszą wschodnią granicą, toczy się wojna. Jest to oczywiście straszny akt, ale z tego, co widzę w mediach społecznościowych, to w obliczu takiej wielkiej tragedii potrafiliśmy się jako Polacy zjednoczyć. I to cieszy, że potrafimy tak żyć ponad podziałami, że gdy przychodzi jakieś zewnętrzne zagrożenie, to nie jesteśmy obojętni na ludzką krzywdę i działamy w ten czy inny sposób. To jest trochę przeciwwaga do tego, o czym będę mówił w dzisiejszym odcinku podcastu. I ten odcinek nagrałem nieco wcześniej, gdy o wojnie tylko się mówiło jako o potencjalnym scenariuszu i nasza rzeczywistość wyglądała no, zdecydowanie inaczej. Jednak mimo tego, że sytuacja się zmieniła, to uważam, że ten odcinek wcale się nie zdezaktualizował. Dlatego też publikuję go w takiej formie, w jakiej pierwotnie planowałem. Bo w końcu zagrożenie odejdzie. Mam nadzieję, że nastąpi to, to bardzo szybko, że ten idiota Putin odpowie za zbrodnie, które się dopuścił, a Ukraina z powrotem będzie wolnym krajem. I gdy w końcu to zagrożenie odejdzie, to czy my, Polacy, dalej będziemy tak zjednoczeni? No tego już nie jestem taki pewien. Dlatego też uważam, że warto, abyś wysłuchał czy wysłuchała tego odcinka. Zapraszam. Nazywam się Marcin Kądziołka i witam Cię serdecznie w podcaście trzy procent lepszy. Będę prezentował Ci tutaj treści z zakresu rozwoju osobistego i zwiększania efektywności Twoich działań. Będzie też o książkach, bo od dwa tysiące czwartego roku prowadzę wydawnictwo Złote Myśli. Celem mojego podcastu jest to, żebyś mógł małymi krokami ulepszać swoje życie, byś stawał się w każdym tygodniu minimum trzy procent lepszy. Zapraszam Cię do słuchania. Witam Cię bardzo serdecznie, drogi słuchaczu, w kolejnym odcinku podcastu trzy procent lepszy. Z tej strony Marcin Kądziołka i witam Cię po dłuższej przerwie, bo przez no, spory czas nie nagrywałem kolejnych odcinków, ale postanowiłem wrócić do, do publikowania podcastu trzy procent lepszy i nie ukrywam, że jest to spowodowane głównie wiadomościami, które od Was dostaję na różnych kanałach, czy to na Instagramie, na, na Facebooku, w mailach, z pytaniem właśnie, co się stało, dlaczego nie ma nowych odcinków, albo po prostu z takimi podziękowaniami od serca bym to nazwał, że ludzie piszą, że dużo im dał ten odcinek, dużo im dał podcast, że w jakimś stopniu zmieniło się ich życie. Ja nie, nie mówię, że, że to jest nie wiadomo jaka zmiana, no bo też nie o to chodzi w podcaście. Chodzi o drobne zmiany każdego dnia, żebyśmy szli jako ludzie w kierunku lepszej przyszłości. I wydaje mi się, że, że to właśnie osiągam tym podcastem, albo przynajmniej osiągałem, bo mówię, ta przerwa trochę ten cykl zaburzyła. Ale skoro tak to działa, skoro piszecie, że, że to jest dla was wartościowe i chcecie, żeby te odcinki dalej się pojawiały, No to postanowiłem kontynuować nagrywanie, szczególnie że dużo ciekawych wątków się w ostatnimi czasy pojawiło. Mam wiele, myślę, ciekawych przemyśleń i, i chciałem się nimi z Wami podzielić. Wszystko właśnie w takim kontekście stawania się lepszym, własnego rozwoju, zdobywania umiejętności, spowodowania, żeby, żeby każdemu z nas żyło się łatwiej i lepiej, żebyśmy mogli tworzyć ten otaczający nas świat w taki sposób, aby, aby był on lepszy w odbiorze, a abyśmy lepiej współpracowali też z innymi ludźmi. No generalnie takie kierunki mnie interesują, oprócz tych oczywiście technologicznych, które też się pojawią w kolejnych odcinkach, bo, bo dużo, bardzo dużo się dzieje w zakresie technologii. Także tak tytułem wstępu w tę stronę idziemy, czyli nie, nie zmieniamy absolutnie kierunku, nie zmieniamy w sensie ja jako nagrywający i, i wy jako słuchacze, czy ty jako słuchacz, że dalej to będzie podcast, który służy rozwojowi osobistemu. Czy to w aspekcie bardziej umiejętności mega miękkich, czy to światopoglądu, myślenia, czy to bardziej konkretnych umiejętności, bardziej konkretnych możliwości, które, które daje ci świat, po prostu czegoś, czego możesz się nauczyć, żeby tak w codziennym życiu grać rolę lepszego zawodnika, tak to nazwijmy. Jak być może wiesz, być może nie wiesz, mieszkam w Hiszpanii, mieszkamy w Hiszpanii już no sporo czasu, jakoś trzy lata będzie niedługo, ale teraz byliśmy w Polsce przez półtorej miesiąca. Miało być miesiąc, ale przez jeden <laughs> niefortunny test musiałem zostać jeszcze na, na dziesięć dni dłużej. Pewnie wiesz, o czym mówię. I, i po tym pobycie w Polsce powiem tak, że Polska, jak ją pamiętam właśnie sprzed trzech lat, no pomijając jakieś tam krótkie wyjazdy, epizody, ale tak generalnie mieszkając, Polska sprzed trzech lat i Polska teraz to są zupełnie dwa różne kraje. I przykro to mówić, ale dużo zmieniło się niestety na, na minus. Tak patrząc na to, co się dzieje, to jesteśmy jako ludzie niez-, niezwykle podzieleni, karmieni strachem. Ciągle jesteśmy karmieni strachem. W telewizji, w internecie, nie wiem, pewnie też w gazetach, nie wiem, nie, nie czytam, ale pewnie też w gazetach. Jesteśmy też jako, jako Polacy tacy smutni, zestresowani, jakby bez żadnych perspektyw. Życie się toczy jakimś swoim rytmem, a ludzie za bardzo nie mają pomysłu na siebie, nie wiedzą, co, co mają dalej robić. No oczywiście też no, byliśmy w okresie zimowym, od grudnia, na przełomie grudnia, stycznia, więc na pewno to też duży wpływ ma ten, ten okres taki, gdzie nie ma słońca, jest szaroburo, trochę popada deszczu, trochę śniegu, rzadko kiedy wychodzi słońce. No ale tak było zawsze, tak? Taki jest klimat w Polsce i ciężko z tym dyskutować. Teraz doszły jeszcze te wszelkiego rodzaju lockdowny, ograniczenia, tematy, o których lepiej nie mówić, polityka, inflacja, no, no dużo tych rzeczy, które tak się nawarstwiają i mam wrażenie, że, że przygnębiają każdego z nas osobna i, i całość jako, jako społeczeństwo.
Ludzie siedzą w domach i w ogóle się nie bawią. Znaczy, ja wiem, że to są takie uogólnienia, ale, ale właśnie tak patrząc szeroko, tak to wygląda. My poszliśmy do kina i co prawda to była godzina taka mocno wieczorna, po dwudziestej pierwszej, ale było pięć osób, no dosłownie puste kino. I tam nie wiem ile jest sal, czternaście, coś koło tego. No to na czternaście sal było, w naszej sali było pięć osób, ale generalnie w całym kinie, no to może by się naliczyło z piętnaście tych osób, może dwadzieścia. Generalnie no nikogo nie ma, tak? A z tymi niby ograniczeniami to no absurd goni absurd, to jest śmieszniej niż, niż u Barei. No, przy wejściu do kina okazuje się, że kupiliśmy złe bilety, trzeba je wymienić, bo jakieś limity zdrowotne. Okej, ale na sali jest pięć osób, więc gdzie możemy przekroczyć jakieś limity? Możemy siedzieć w odległości dziesięć metrów, każdy od każdego. No ale dobra, no taka procedura, tak to wygląda. No i koniecznie maseczka, tak? Oczywiście koniecznie maseczkę trzeba założyć, ale tylko przy wejściu do kina. Można zrobić jeden krok i już nikt maseczki nie sprawdza, nikt jej nie nosi, już jest w porządku. Więc no absurdalne. Jedzenie można kupić, ale jest kartka, że nie można spożywać na terenie kina. Spoko. Może spożywać i nie, ale wnosić nie ma problemu, bo nikt nie sprawdza. No bo przecież wnosić można, tylko nie wolno spożywać. Więc ludzie wchodzą z popcornem i jedzą, bo nikt nie sprawdza. No, cyrk na kółkach, ale to tak nawiasem mówiąc, najgorsze jest to, że jest właśnie ta grobowa atmosfera. To nie jest wyjście do kina, że tam tu ktoś się śmieje, tu ludzie rozmawiają, jest taka atmosfera luzu. No nie. I to jeszcze my byliśmy przed, jakoś to było przed jakimś długim weekendem, nie pamiętam teraz, ale to był długi weekend, więc generalnie można byłoby się spodziewać, że to jest właśnie taki okres, gdzie jeżeli jest nawet na zewnątrz zimno, chociaż tak wcale tak zimno nie było, no to właśnie ludzie się będą gromadzić w jakichś knajpkach, w kinach i tak dalej, ale tu nie, nikogo nie ma. Po, po wyjściu z kina też nikogo nie ma. Miasto wyludnione, jakby, no jakby był właśnie jakiś lockdown, chociaż nie było. Znajomi nasi też nie byli jakoś, jakoś super chętni do spotkań z różnych powodów. Niektórzy tam troszkę podziębieni się boją, że nie wiadomo, wiadomo, co tam teraz wyjdzie z tego dalej. Nie chcą zarazić innych, bo nie wiadomo, czy to nie jest ta właśnie choroba. Niektórzy generalnie się boją, wolą dmuchać na zimne, lepiej zostać w domu i tak dalej. No i tak, taka tendencja, okej, pospotykaliśmy się tam z paroma znajomymi, ale widać, że to już nie jest to, co kiedyś, że no, ludzie jakby boją się spotykać. Wiesz, wydawnictwo Złote Myśli, które prowadzę, działa i tak online, więc teoretycznie taka tendencja przeniesienia całego życia do internetu powinna mnie cieszyć, ale mnie nie cieszy. Dlaczego mnie nie cieszy? Bo to jest chore. My jako ludzie potrzebujemy relacji z innymi, a dając się tak zamykać w domach jeszcze na własne życzenie, no to po prostu zwariujemy.
No i do tego cały czas to programowanie w mediach. Bój się, bój się, bój się. Cały czas jest coś, czego powinieneś się bać. Wojna, wirus, inflacja, raty kredytów, ceny gazu, Polski Ład. No wszystkiego. Najlepiej bój się wszystkiego. Każdy komunikat w mediach to jest bój się. I majstersztyk w wykonaniu rządzących, myślę, że to jest duży <laughs> jakby powód, dlaczego właśnie tak Polska wygląda, a nie inaczej. To jest to w wykonaniu rządzących te, ten podział nas, zwykłych ludzi. Aż sobie zrobiłem listę tematów, które są wykorzystywane, aby nas poróżnić. I, i tak lecąc po kolei, mam listę. Więc tak, religia, L G B T, matki i osoby, które nie chcą mieć dzieci. Osoby pracujące i osoby na zasiłku. Temat aborcji, temat szczepionek, maseczek, wirusów. Potem zwolennicy nauki i zwolennicy teorii spiskowych. Potem różne partie polityczne. PiS, P O, coś tam. Hmm. Potem kto gdzie jeździ na wakacje. Niektórzy w Polsce, jest gloryfikacja Polski. Niektórzy za granicy, jest gloryfikacja zagranicy. Przedsiębiorcy, etatowcy. Wege, mięsożercy. Temat uchodźców, który tam był, potem trochę... No, jakbyśmy to akurat znowu było, tak? Bo na granicy z Białorusią z kolei był rozdmuchiwany temat uchodźców. W ogóle imigranci, spojrzenie na inne narody. Jak to jest źle w kraju X, a jak wspaniale w Polsce. Albo jak to beznadziejnie w Polsce, a w kraju X sobie świetnie radzą. A ci, co do nas przyjechali, pracują na Uberze, to niech się cieszą, bo w ogóle, że na to pozwalamy. No takie... A, straszne to jest. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Jedni za, inni przeciw. Disco polo i każda inna muzyka. T V P, T V N, Gazeta Wyborcza i tam, nie wiem, Gazeta Polska. Tyle można tematów wymyśleć, żeby tak mocno spolaryzować ludzi, że to no, jest wręcz niesamowite, że, że można aż tak głębokie, mocne emocje wywołać, pokazując, kto jest po której stronie barykady. I oczywiście tę listę można by ciągnąć jeszcze długo. Jest tak naprawdę, te, nie wiem ile tu jest, piętnaście tematów, to, to tak z palca wymyśliłem, bo to, to nie, nie trzeba się zbyt długo zastanawiać, żeby znaleźć drugie tyle. I wyobraźnia rządzących jest bardzo bujna. Co chwilę nowy temat wrzucany, żeby poróżnić nas, nas jeszcze bardziej. A to, co się z nami dzieje jako społeczeństwem, jest po prostu straszne. Ktoś jeszcze wczoraj był kolegą, nagle staje się antyszczepionkowcem, albo pisowcem, albo lewakiem, albo kimś tam jeszcze. Wrzucamy go do jakiejś szufladki i co? No i nagle nie chcemy się już z nim spotykać, bo nie pasuje do naszej układanki. I to jest, to jest taki efekt. Tyle tylko, że w tej układance jest tyle zmiennych i tyle tematów, że coraz trudniej znaleźć kogoś, kto spełni nasze wygórowane oczekiwania i będzie podobny do nas. Bo dzisiaj jest podobny, fajnie, idziemy razem na piwo, na kawę, pogadamy, ale jutro wymyślą inną linię podziału i już będzie go za co nienawidzieć.
I powtórzę, te oczekiwania i niechęć do inności jest wywoływane za pośrednictwem mediów. Przez, nazwijmy to, rządzących. Obojętnie. Bo takim podzielonym narodem wiadomo, że, że łatwiej manipulować. No i być może lepiej to widać po prostu z perspektywy kilku tysięcy kilometrów, gdy się nie mieszka na co dzień w Polsce i się przyjedzie, to, to jest taki szok, że kiedyś tak nie było. Wiadomo, ludzie się różnili swoimi poglądami, ale nie na tylu poziomach i nie cały czas i, i media cały czas tego nie, nie pluły w twarz jednym i drugim. I, i tu żadne media nie są bez winy, bo po prostu zależy, którą opcję się włączy, to w tą stronę jakby leci plwocina, tak? W tą, albo ci są źli, albo tamci są źli. No i gdy się ma taki inny punkt odniesienia, właśnie gdy się jest jakiś czas poza, poza daną społecznością, poza, poza krajem, to, to nagle bardzo mocno to widać, gdy się do takiego kraju wraca. I chociaż też nie wierzę, że, że ty tego nie widzisz. Mieszkasz, nawet jeżeli mieszkasz codziennie w Polsce, wychodzisz rano do, do pracy, czy nie wiem, spotkać się z kimś, czy załatwić swo- swoje sprawy, to już jest teraz tak widoczne, tak uderza po oczach, że, że ludzie są do siebie wrogo nastawieni, że no tego się nie da nie zauważyć. I to oczywiście znowu jest generalizacja, bo nie wszyscy, bo, bo super, żeby się też skupiać na takich bardzo pozytywnych przykładach. Więc wiadomo, że nie wszyscy tak działają. Ale też na pewno ciężko jest się temu oprzeć, że gdy się jest zewsząd atakowanym takimi komunikatami, takimi komunikatami głębokiej nienawiści, to, to ciężko zachować taką neutralność, ciężko zachować spokój myślenia i taką jasność myślenia. No i, i każda propaganda właśnie tak działa, że powtarza kłamliwy komunikat setki razy, bierze sobie na cel jakąś grupę społeczną czy kogokolwiek i powtarza komunikat, który okej, może nie jest bezpośrednio kłamliwy, chociaż, chociaż czasami jest, ale pokazując coś, zatajając inne fakty, uwypuklając inne, coś się pokazuje w jakimś świetle. I moim zdaniem rolą dziennikarzy powinno być to, żeby pokazywać coś, na ile to możliwe, w sposób neutralny, żeby każdy mógł wyciągnąć swoje wnioski. A teraz neutralność jest wręcz tępiona. No, neutralność się nie sprzedaje i, i dlatego, mam nadzieję, że tylko i wyłącznie dlatego media działają w taki, a nie, a nie inny sposób. I jeżeli tych komunikatów jest tak wiele, to my w końcu uwierzymy, że to jest prawda i zbudujemy sobie taki kłamliwy obraz świata. Kogoś nienawidzimy, a coraz mniej ludzi kochamy, czy wręcz wystarczyłoby, że, że ich tolerujemy. Coraz mniej mamy tej tolerancji w sobie, no bo coraz więcej jest tych linii podziału.
I problemem jest też to, że, że gdy nie jesteśmy otwarci na dyskusję, bo wszystko dostajemy już takie zmielone, przetrawione, gotowe do przełknięcia na tacy, to nasz świat się staje coraz mniejszy i hermetyczny. Jest taki już nieciekawy, jest przewidywalny, bo, no bo my już wszystko wtedy, wtedy wiemy najlepiej i każda wiadomość nowa, która do nas dociera, tylko potwierdza nasz punkt widzenia, więc budujemy swoją fortecę.
Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli był on dla Ciebie wartościowy, to podziel się ze swoimi znajomymi.
No i co? I nie ma, nie ma w tym świecie żadnej świeżości, nie ma różnorodności, nie ma punktów widzenia innych osób, które mogą rzucić światło na to, jak postrzegamy tą rzeczywistość.
Spraw, żeby również oni mogli poczuć, jak to jest, gdy stają się lepsi chociażby o trzy procent w każdym tygodniu. Jeśli słuchasz tego podcastu na platformie, która umożliwia zostawianie ocen, umożliwia zostawianie komentarzy, to podziel się komentarzem.
No tego wszystkiego nie ma, bo jesteśmy na to zamknięci. A rzeczywistość nie jest jedna. Jest tysiące odmian rzeczywistości, zależnie właśnie od naszego postrzegania.
Zostaw swoją opinię, kliknij w te gwiazdki.
I powtórzę to. To ja przepraszam, że to jest taki odcinek, taki może nie do końca rozwojowy, ale to mi leży na sercu i po, po prostu chyba potrzebuję to powiedzieć.
Będę Ci za to niezmiernie, niezmiernie wdzięczny. I zawsze zapraszam Cię na stronę trzy lepszy kropka p l. trzy pisane cyferką. trzy lepszy kropka p l.
I powtórzę jeszcze raz, jesteśmy podzieleni i karmieni strachem.
Pozdrawiam serdecznie, Marcin Kądziołka.
Smutni, zestresowani, bez perspektyw. I czas to sobie uświadomić i czas to zmienić. I trzymam kciuki za nas wszystkich, za nas Polaków, żeby się to tam udało, czy w ogóle za nas ludzi. Żebyśmy nie byli takimi marionetkami, żebyśmy nie byli e, karmieni tym, tą papką, którą ze wszech stron nam podają, tylko żebyśmy po prostu otworzyli się na innych, myśleli samodzielnie i byli odporni na różnego tego typu działania. Tego nam wszystkim życzę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, Marcin Kądziołka.